Patryk Klimala nowym napastnikiem F C Seoul. Pierwszy Polak w historii klubu. F C Seoul ogłosił pozyskanie Patryka Klimaly, polskiego napastnika, który został pierwszym Polakiem w historii tego koreańskiego klubu. Profil zawodnika. Imię i nazwisko: Patryk Klimala. Data urodzenia: piątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, Świdnica, Polska. Pozycja napastnik. Numer trzydzieści dwa. Wzrost sto osiemdziesiąt jeden centymetrów. Poprzedni klub: Śląsk Wrocław. Przebieg kariery. Klimala rozpoczął swoją karierę w polskiej Ekstraklasie, a następnie przeniósł się do Celticu F C w Szkocji w dwa tysiące dwudziestym roku. Po trudnym okresie w Europie zyskał doświadczenie w M L S, grając w barwach New York Red Bulls, sześćdziesiąt jeden meczów, czternaście bramek. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym błyszczał w australijskim Sydney F C, zdobywając siedemnaście bramek w trzydziestu jeden meczach. Oczekiwania w F C Seoul. F C Seoul liczy na wzmocnienie ofensywy dzięki Klimalie. Zawodnik jest znany ze swojej szybkości, wszechstronności oraz dokładnych strzałów obiema nogami. Ceni się go również za intensywny pressing i zdolność do wywierania presji na obronie przeciwnika. Klimala powiedział: Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę dołączyć do F C Seoul. Wiem, że to wielki klub i chcę tutaj osiągnąć coś wyjątkowego. Sukces drużyny jest ważniejszy niż moje statystyki. Plany. Po pozytywnym przejściu testów medycznych, Klimala dołączył już do treningów zespołu. Wkrótce zadebiutuje w K League jeden. F C Seoul aktualnie zajmuje siódme miejsce w lidze i liczy na awans do strefy Azjatyckiej Ligi Mistrzów A C L E. Dzięki nowemu nabytkowi.